Radio eM Poradnikowo.
Katarzyna Widera-Podsiadło. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Witam mojego gościa, którym jest dzisiaj pani Justyna Mizera, dietetyk sportowy. Chcemy rozmawiać o tym, jak ważna dla nas i dla naszego organizmu jest woda. Teraz, kiedy mamy do czynienia z taką pewną chyba jeszcze pozimową ociężałością, zmęczeniem wiosennym, niezmiernie ważne jest, by wrócić do takiej swego rodzaju równowagi w organizmie, czyli słowem o detoksie organizmu.
Dzień dobry, witam serdecznie. Tak, no detoks to jest bardzo popularne słowo, zwłaszcza w takim okresie wiosennym, kiedy można powiedzieć budzimy się po zimie i nagle okazuje się, że chcemy coś ze sobą zrobić i chcemy zrobić porządek w naszym organizmie i to jest akurat słuszne podejście. Natomiast niekoniecznie takim detoksem wziętym z pierwszej strony Google, gdzie mówi się o oczyszczaniu, które jest związane tak naprawdę z niejedzeniem albo z dietą sokową, czyli takim drastycznym ograniczaniem zarówno spożywania pokarmów, kalorii, ale też wielu składników tak naprawdę odżywczych i ważnych dla naszego organizmu o każdej porze roku. Także ten detoks, sam detoks brzmi nieźle, natomiast pytanie, jak się do tego zabierzemy.
No to jak się do tego powinniśmy zabrać, żeby było z korzyścią dla naszego organizmu i żeby oprócz tego oczywiście, że oczyścimy swój organizm z toksyn, mamy nadzieję na zrzucenie kilku kilogramów, żeby one po prostu nie wróciły.
No właśnie, to najprościej mówiąc, trzeba przyjrzeć się swoim nawykom żywieniowym i sprawdzić, które z nich jesteśmy w stanie na tu i teraz wyeliminować i wyeliminować je na stałe. Może brzmi to dość karkołomnie, ale tak naprawdę nie są to bardzo trudne rzeczy. Wystarczy zrobić sobie taki rachunek sumienia, co ja robię źle, no bo jednak jesteśmy wyedukowani, nasze społeczeństwo dużo czyta, dużo słucha na temat tego, co powinniśmy jeść, a czego nie i świetnie sobie zdajemy sprawę, co tak naprawdę nie powinno lądować na naszym talerzu czy w naszym lunchboxie, który zabieramy do pracy. Więc mówimy tutaj przede wszystkim o zbyt dużej ilości cukrów prostych, jakie spożywamy na co dzień i to zarówno w formie, nie wiem, ciastek, ciast, przekąsek, ale też słodkich napojów, których jest zdecydowanie za dużo. One tak naprawdę, można powiedzieć, niszczą nasze próby detoksu organizmu, ponieważ negatywnie wpływają na wątrobę, a tak naprawdę wątroba i jelita to są narządy, których zadaniem jest właśnie dbanie o równowagę kwasowo-zasadową, ale też równowagę właśnie jeśli chodzi o ilości toksyn, jakie w organizmie się znajdują. I jeśli my żywieniowo tej wątroby i tych jelit nie wspieramy, no to można powiedzieć, że strzelamy sobie w kolano albo nawet i w dwa, bo po pierwsze nie dostarczamy do organizmu tego, czego on potrzebuje, a do tego jeszcze podtruwamy tę naszą nieszczęśliwą w tym momencie wątrobę i te jelita i one też same nie są w stanie się wybronić przed atakami toksyn i substancji takich właśnie jak zbyt duże ilości cukrów prostych, czy zbyt duże ilości tłuszczy nasyconych, tłuszczy utwardzanych i produktów przetworzonych.
Wycofujemy cukry, wycofujemy wszystko to, co naszej wątrobie szkodzi, czyli oprócz cukrów co jeszcze?
No na pewno alkohol. Alkohol generalnie wiadomo, że jest toksyną. Oczywiście w rozsądnych ilościach, przy jakiejś okazji ta lampka wina nikogo nie zabije. Natomiast jeśli chcemy wspierać tę wątrobę, to warto ten alkohol odstawić chociaż na pewien czas, zwłaszcza że potem idzie sezon grillowy i gdzieś tam znowu to piwko czy wino, czy jakieś mocniejsze trunki częściej będą się pojawiały na różnego rodzaju biesiadach, więc teraz jest taki okres, kiedy o tę wątrobę warto zadbać. Więc z jednej strony unikajmy tego, co wątrobie szkodzi, czyli właśnie zbyt tłuste dania, zbyt dużej ilości tych tłuszczy odzwierzęcych, zbyt dużej ilości cukrów prostych, a idźmy w kierunku tego, co wątrobę tak naprawdę wspiera. Czyli tutaj świetnym rozwiązaniem będą warzywa na czele z burakiem. Burak bardzo dobrze wspiera funkcjonowanie wątroby, właściwie w każdej postaci, czy to będą buraczki do obiadu, czy to będzie sok z buraka, czy to będzie zakwas buraczany, czy barszcz czerwony. To wszystko bardzo dobrze i całkiem szybko wpłynie na odbudowanie komórek wątroby, a tym samym wątroba będzie nas chroniła przed toksynami i wpływała właśnie na nasze ogólne samopoczucie, na takie zwiększenie wigoru, takiej będziemy tacy żywsi, można powiedzieć, nie będzie też tych spadków energetycznych, więc tutaj dużo plusów za tym będzie szło, także wspierajmy tą wątrobę warzywami, owocami, sięgajmy po liściaste, typu szpinak, natka pietruszki, jarmuż, to są bardzo fajne rozwiązania, też takie detoksykujące. Można z tego robić różnego rodzaju smoothie, można też włączyć awokado, które jest źródłem zdrowych kwasów tłuszczowych i te jak najbardziej wątroba i też pozostałe narządy będą bardzo pożądały, żeby pojawiały się w codziennym menu. Oliwa z oliwek, olej lniany, różnego rodzaju pestki, nasiona, to wszystko, co daje zdrowe tłuszcze. Tutaj też możemy pokusić się oczywiście o białko dobrej jakości, czy mogą to być tłuste ryby morskie, ale też drób jak najbardziej. Też w codziennym menu, nawet tym oczyszczającym wiosennym, może się pojawić, ale nie w zbyt dużych ilościach, bo zbyt duże ilości zarówno białka, nawet dobrej jakości, ale za dużo, czy węglowodanów, również nawet jeśli będą dobrej jakości, ale za dużo, obciążają organizm i powodują zachwianie równowagi kwasowo-zasadowej.
Każdy dietetyk, kiedy mówi o tym, co dla naszego organizmu jest dobre, Na pierwszym miejscu stawia wodę. Czy pani również?
Woda, no bez wody nie ma życia tak naprawdę, więc ta woda jest niezbędnym elementem, bo o ile bez pożywienia możemy przetrwać nieco dłużej, tak bez wody bardzo szybko to nasze życie by się skończyło, a żeby to życie i nasz organizm był w równowadze, to ta woda jest elementem faktycznie kluczowym, bo nawet w 70% z tej wody nasz organizm się składa.
No to w takim razie skąd wziąć wodę wartościową i jaka to jest ta woda, która ma dobry wpływ na nasz organizm?
Przede wszystkim biorąc pod uwagę ilość mięsa i produktów przetworzonych, które na co dzień spożywamy, to dochodzi do zachwiania tak zwanej równowagi kwasowo-zasadowej. I tak jak wspomniałam, mamy narządy, które też są w stanie to pH wyrównywać i trzymać na odpowiednim poziomie pH krwi czy pH w komórkach. Natomiast pytanie, jak bardzo organizm musi się męczyć, mówiąc kolokwialnie, z tym wyrównywaniem, jeśli ta dieta jest nieodpowiednia. I tutaj wsparciem może być właśnie woda zasadowa o odpowiednim pH i która charakteryzuje się tak zwanym wskaźnikiem ORP, czyli aktywnym wodorem, który nie dość, że będzie wpływał na zachowanie tej równowagi kwasowo-zasadowej, to jeszcze będzie nas wspierał w zakresie wymiatania wolnych rodników. A wolne rodniki całkiem słusznie owiane są taką złą sławą, ponieważ nagromadzenie się wolnych rodników wpływa negatywnie na nasze samopoczucie, na nasz metabolizm, na nasz wygląd, na naszą odporność i wiele, wiele innych procesów, jakie zachodzą w organizmie. Wolne rodniki są w stanie tutaj bardzo dużo zepsuć. Więc jeśli możemy wybrać dobrej jakości wodę, to sprawdzamy wodę, pH wody, żeby była to woda zasadowa. Sprawdzamy właśnie poziom aktywnego wodoru, który znajdziemy pod skrótem ORP i taką wodę tak naprawdę możemy, można powiedzieć, wyprodukować w naszym domu za pomocą jonizatorów wody. Jonizatory wody to nie jest jakiś chwyt marketingowy, to nie jest nowość gdzieś tam na polskim rynku, tylko to są urządzenia, które z dużą popularnością od wielu, wielu lat stosowane są w Stanach Zjednoczonych, stosowane są w Japonii, gdzie, jak wiadomo, dużo mówi się o długowieczności związanej właśnie z takim higienicznym trybem życia, tak bym to określiła, z uwagi na odpowiednią dietę i stosowanie jonizatorów wody w warunkach domowych, która właśnie wpływa na ten pozytywny potencjał i pH, i ORP, czyli te wskaźniki najważniejsze przy tej wodzie, która ma nas wspierać, czyli nie tylko nawodnić, ale wpłynąć właśnie na zachowanie równowagi kwasowo-zasadowej, na wymiatanie wolnych rodników, a tym samym też działanie tak naprawdę antystarzeniowe. Więc to nie jest jakby tylko jakaś kwestia mody, tylko jest to wszystko poparte badaniami naukowymi, wieloletnimi doświadczeniami, tak jak wspomniałam, czy to w Stanach Zjednoczonych, czy w Japonii, więc warto wprowadzić to też na polski rynek, do polskich domów. I jonizator wody tak naprawdę może znaleźć swoją miejscówkę na blacie kuchennym obok sprzętów takich jak czajnik czy ekspres do kawy.
No i myślę, że warto Podkreślić, że również w Europie Zachodniej coraz bardziej popularne są jonizatory wody alkalicznej. Myślę też, że warto zwrócić uwagę na jeszcze jeden aspekt. Otóż my tutaj dużo mówimy o zdrowiu, no bo ono jest najważniejsze, ale warto też wspomnieć, że uroda może nam się znacząco poprawić, jeśli będziemy z takiej wody korzystać.
Tak, dokładnie. To w dużej mierze bierze się z tego działania przeciwwolnorodnikowego, czyli wymiatania. Tak naprawdę taka woda ma ten potencjał antyoksydacyjny, a wiadomo, że wolne rodniki nie tylko wpływają na metabolizm w obrębie komórki, ale wpływają właśnie na procesy regeneracji, na procesy szybszego starzenia się, więc jeśli my na bieżąco możemy pozbywać się wolnych rodników na skutek właśnie odpowiedniego żywienia wzbogacanego o wodę o odpowiednim pH i odpowiednim poziomie aktywnego wodoru, który właśnie będzie zwalczał te wolne rodniki, więc warto z tego skorzystać, bo tak naprawdę nic nie tracimy, a bardzo dużo możemy zyskać.
Tak reasumując, odpowiednie nawodnienie i lepsze jedzenie to sposób na lepsze samopoczucie i zdrowie.
Zdecydowanie tak. No, nie na próżno mówi się, że jesteś tym, co jesz, i to już trochę utarty slogan, ale on w dalszym ciągu ma swoje poparcie, bo tak naprawdę to, jak my się czujemy, jak my funkcjonujemy, zależy od paliwa, jakie dostarczamy do maszyny, jakim jest nasz organizm. Więc jeśli czujemy się źle, to znaczy, że paliwo jest kiepskiej jakości, więc prosta zmiana. Dajmy dobre paliwo, dajmy dobrej jakości wodę, wodę, która ma wyższe pH, dzięki czemu będzie wspierała nasz organizm w tym detoksie i dawajmy dobre jakościowo pożywienie. Wtedy na pewno organizm będzie nam wdzięczny, a my to odczujemy niemalże z dnia na dzień.
O czym zapewnia nas dietetyk pani Justyna Mizera, której bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.